Studenckie Koło Naukowe Dietetyki przy Zakładzie Żywienia Klinicznego i Diagnostyki Gastroenterologicznej Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Odżywianie się jest nieodłączną częścią życia. To od niego w ogromnym stopniu zależy prawidłowy rozwój oraz zdrowie człowieka. Dietetyk to osoba, która wspiera pacjenta w leczeniu wielu chorób oraz sprawia, że jego codzienne życie staje się o wiele łatwiejsze i zdrowsze. Bowiem dieta to nie jest tylko dieta redukcyjna czy dieta eliminacyjna. Dieta to po prostu styl odżywiania, jakie każdy z nas ma na co dzień. W zależności od tego, co spożywamy, nasze zdrowie może ulec poprawie bądź pogorszeniu. Koło Dietetyki zajmuje się organizacją konferencji naukowych. Współpracujemy ze Studenckim Kołem Naukowym MOVIT oraz ze Studenckim Kołem Naukowym Medycyny Stylu Życia. Członkowie koła prowadzą prelekcje w szkołach podstawowych i liceach dotyczące szeroko pojętej dietetyki klinicznej oraz psychodietetyki. Aktywnie uczestniczymy w życiu uczelni oraz współpracujemy z Ogólnopolskim Centrum Zaburzeń Odżywiania oraz z organizacją End Diets. Naszą główną jednak działalnością jest szeroko pojęta promocja zdrowia i chcemy, aby całe społeczeństwo miało świadomość, że podstawą naszego zdrowia jest dobre samopoczucie psychiczne, dobre odżywianie i aktywność fizyczna. Studenci Koła Dietetyki przeprowadzają prelekcje dla członków S K N MOVIT, które dotyczą szeroko pojętej dietetyki klinicznej. Opowiadamy o tym, co powinniśmy jeść przed i po treningu oraz co suplementować. Pokazujemy, jakie są powiązania pomiędzy codziennym odżywianiem a suplementacją oraz wskazujemy, jakie są najpopularniejsze nietolerancje pokarmowe i jakie zalecenia żywieniowe w nich występują. Mówimy o tym, co powinny jeść i suplementować kobiety w ciąży oraz jak wygląda dieta w chorobach neurologicznych. Ogólnopolska Konferencja Psychika a Dietetyka to jedno z wydarzeń, które organizowane jest przy współpracy ze Studenckim Kołem Naukowym Dietetyki. Odbyły się już cztery edycje wydarzenia, a obejmuje ono wiedzę z zakresu psychodietetyki, neurobiologii, dietetyki klinicznej. Główną tematyką poruszaną na konferencji jest wiedza dotycząca powiązania między odżywianiem a stanem psychicznym człowieka oraz funkcjonowaniem układu nerwowego. Wydarzenie jest dwudniowe, obejmuje dzień wykładowy oraz warsztatowy, a także sesję prac własnych uczestników aktywnych. Kongres Pediatryczno-Żywieniowy to drugie wydarzenie, które jest organizowane przy współpracy ze Studenckim Kołem Naukowym Dietetyki. Odbyły się już dwie edycje tego wydarzenia, a wiedza, jaka się na nim pojawia, dotyczy pediatrii oraz dziecięcej dietetyki klinicznej i psychodietetyki.
Tematyką kongresu jest prawidłowe żywienie dzieci i młodzieży oraz choroby powiązane z odżywianiem. To wydarzenie również jest dwudniowe i obejmuje dzień wykładowy oraz warsztatowy.
Od tego roku nasze koło naukowe współpracuje z EnDiets, międzynarodową organizacją zrzeszającą studentów dietetyki z całej Europy. Celem współpracy jest zbudowanie sieci networkingowej, która pozwoli na wymianę wiedzy i przeniesienie nauki o odżywianiu na wyższy poziom. EnDiets to dzielenie się doświadczeniami, łączenie studentów z całej Europy oraz promocja nauki o odżywianiu i dietetyki, co robią poprzez media społecznościowe i liczne wydarzenia. Organizują webinary, konkursy, przygotowują materiały prasowe, konferencje i dni otwarte. Raz na miesiąc organizowane są wykłady online zajmujące się szeroko pojętą tematyką dietetyczną. Poruszają zagadnienia od dietetyki klinicznej po rolę dietetyka we współczesnym świecie. Informacje o wydarzeniach możecie znaleźć na ich stronie facebookowej oraz na Instagramie i LinkedInie. Ale EnDiets to nie tylko sama dietetyka. Ostatnio zorganizowaliśmy dni otwarte online, które skupiały się na tematyce przywództwa, budowaniu własnego biznesu i zarządzaniu. W studenckich dniach otwartych wzięło udział ponad sześćset osób z trzydziestu pięciu krajów, nie tylko europejskich. Każdy, kto chociaż na chwilę zetknął się z dietetyką, wie, że jest ona nierozłącznie powiązana z psychologią. Nasze koło naukowe współpracuje również z OCZO, czyli Ogólnopolskim Centrum Zaburzeń Odżywiania. OCZO podchodzi do tematu zaburzeń kompleksowo. Zajmuje się pacjentami z anoreksją, bulimią i innymi zaburzeniami na tle odżywiania, prowadząc nie tylko psychoterapię, ale również zapewniając wsparcie dietetyczne. OCZO to także strefa specjalisty, liczne webinary, szkolenia i studium psychologiczne oraz dietetyczne. W tym roku OCZO wyszło z propozycją współpracy z kołami naukowymi z całej Polski. Pojawił się między innymi pomysł stworzenia kampanii edukacyjno-promocyjnej czy e-booka dotyczącego jedzenia emocjonalnego. W zamian za współpracę członkowie naszego koła będą mieli możliwość udziału w webinarach i szkoleniach organizowanych specjalnie dla nas przez OCZO oraz otrzymają zniżki na profesjonalne warsztaty prowadzone przez specjalistów psychodietetyki.
W kole zajmuję się między innymi współpracą z S K N-em medycyny stylu życia. Medycyna stylu życia to dziedzina medycyny całkiem nowa, która w oparciu o dowody naukowe wykorzystuje kompleksowe zmiany codziennych zachowań w celu zapobiegania, prewencji chorób, odwracania ich skutków oraz wspierania procesu leczenia, czyli podchodzi bardzo holistycznie do wszystkich aspektów naszego życia. Tutaj jest slajd z prezentacji dyrektor organizacyjnej Polskiego Towarzystwa Medycyny Stylu Życia, która w sumie pełni taką pieczę nad wszystkimi kołami medycyny stylu życia.
lekarz Alicji Baski. I nasza współpraca, współpraca z dietetykami, bo dietetyka jest nieodłączną nauką związaną z medycyną stylu życia, jest nieodłączną jej częścią. Zaczęła się w sumie w grudniu tego roku i planujemy roślinne poniedziałki, gdzie członkowie S K N-u dietetyki będą gotować zdrowe i zbilansowane potrawy, które potem zostaną wyliczone i wrzucone do mediów społecznościowych naszych S K N-ów. Tak samo wymiana informacji między specjalistami z zakresu medycyny stylu życia a nami, dietetykami, wspólne spotkania, wykłady, możliwości rozwoju, na przykład za pomocą współpracy w pisaniu artykułów, prac związanych z medycyną stylu życia i dietetyką.
Serdecznie zapraszamy do dołączenia do naszej dietetycznej rodziny i do Studenckiego Koła Naukowego Dietetyki oraz do śledzenia nas w mediach społecznościowych.